Absolutnie zdrowy tryb życia. To dotyczy zdecydowanej większości. Gdybyśmy przeszli na analogie medyczne i chcieli powiedzieć, że ingerencje chirurgiczne mają dotyczyć społeczeństwa, to nigdy by medycyna tego nie była w stanie zrobić. Podobnie ogniwa sieci bezpieczeństwa te ingerencje chirurgiczne muszą ograniczyć do ekstremalnych przypadków. Dlatego jestem zdecydowanie za tym, żebyśmy mieli zdrowy system bankowy, zdrowe mury ogniowe, które są wkomponowane w działalność banków. Ważniejsza będzie bezpieczna działalność niż ingerencja Bankowego Funduszu Gwarancyjnego czy innych instytucji, które transferują środki ze zdrowych do chorych instytucji. Stąd też przyjmuję, że mogą nastąpić zdarzenia ekstremalne, które biorąc pod uwagę wartość, jaką jest stabilność sektora, wymagają ingerencji chirurgicznej. Natomiast jeszcze raz podkreślam, absolutnym priorytetem jest zdrowy tryb życia, działalność instytucji kredytowych, które na co dzień nie podejmują nadmiernego ryzyka, które działają jak ten zdrowy krwiobieg w gospodarce.
Skoro o ryzyku mowa, na ile właśnie bankowość detaliczna jest przygotowana na to, żeby bronić się przed tymi ryzykami, które implementuje rynek?
Myślę, że instrumentarium związane z zarządzaniem ryzykiem jest już odpowiednio rozbudowane. Jeżeli zostaną zachowane reguły, iż banki nie będą nadmiernie chciwe i nieroztropne, to działalność ta jest relatywnie bezpieczna, związana między innymi z tym, że jest duża dywersyfikacja ryzyka. Jak wskazują doświadczenia, to pozwala stosunkowo bezpiecznie działać. Stara maksyma, że jeżeli pożyczyłeś od banku 100 tysięcy złotych, to twój problem, a jak pożyczyłeś miliard, to problem banku, ilustruje to w sposób dostatecznie wyraźny.